Cześć, nazywam się Kornel Dybul, jestem twórcą serwisu Invest Help. Dzisiejsze pytanie brzmi, jakie są opłaty w polisach inwestycyjnych, w polisach typu Unit Link? Opłaty, z którymi będziesz miał do czynienia, są to przede wszystkim opłaty za zarządzanie, czyli opłaty za to, że dostajesz dostęp do wielu wyselekcjonowanych i bardzo dobrej klasy funduszy inwestycyjnych, gdzie często niemożliwe byłoby, abyś inwestował małe kwoty, oszczędzał każdego miesiąca małe kwoty. Wśród wielu takich funduszy są fundusze, które wymagają na przykład $1 000 000 kwoty początkowej, a ty ze składką już kilkaset złotych możesz je wykorzystywać. Oprócz opłaty za zarządzanie, która jest rzędu 2-3% rocznie, jest także opłata za ryzyko ubezpieczeniowe i opłata likwidacyjna, która występuje tylko i wyłącznie w momencie, gdy zamykasz swoją inwestycję. Opłata za ryzyko ubezpieczeniowe to opłata po to, aby wykorzystać ubezpieczeniowy fundusz kapitałowy i otoczkę ubezpieczeniową wokół Twojej inwestycji. Służy to do odroczenia przede wszystkim podatku Belki w czasie, do wskazania osób uposażonych, które otrzymają inwestycje w przypadku śmierci właściciela. Występuje jeszcze także opłata administracyjna. Nie we wszystkich rozwiązaniach jest to opłata kilku, kilkunastu złotych określona w ogólnych warunkach umowy. Wszystkie opłaty, które wymieniłem, czyli opłata administracyjna, opłata za zarządzanie, opłata likwidacyjna czy opłata ubezpieczeniowa, jest ściśle opisana i określona w ogólnych warunkach umowy Twojego rozwiązania. Dlatego przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji, przed wybraniem najlepszego rozwiązania, przeczytaj i zapoznaj się z wszelkimi opłatami, żebyś nie był zaskoczony. Opłaty z tytułu likwidacji ponosisz tylko i wyłącznie w momencie przerwania trwania Twojej inwestycji. Oczywiście gorąco zachęcam, aby każda decyzja była bardzo mocno przemyślana. Jeżeli chcesz oszczędzać, inwestować i nie chcesz przerywać tej inwestycji, to ta opłata dla Ciebie jest po prostu nieistotna. Tak czy inaczej uważam, że polisy inwestycyjne i ubezpieczeniowe fundusze kapitałowe można fajnie wykorzystać w swoim portfelu i dzięki nim można dobrze zarabiać, ale pamiętając o tym, że trzeba zarządzać czy stosować strategie inwestycyjne, które temu pomagają. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.